Ej, akurat te M szesnaście wcześniej ich nie używałem. Pff, oczywiście, że nie kampię. Kurde, jak ja nie lubię, jak ci ludzie tak strzelają do swoich. Dobra, ciśnijmy. Musisz, musisz wskazać mi ten moment, w którym ja kampię, bo, bo jestem bardzo ciekaw. Cholera wie, no może po roku gry w Battlefielda nadal nie rozumiem tej terminologii. To jest kampienie, jak mam oko przyłożone do lunety? To jest, może to jest kampienie, cholera wie. No i nie zdążyłem chłopaka podnieść, ale... O! Nie, jeden. Dobra. Może, nie wiem, cholera wie, może teraz skampi... Kurde, felek. Skąd on mnie tam trafił? Shit. Z każdej strony tragedia. A może teraz kampiłem, cholera wie, no bo leżałem w sumie i mi pistolet się wyciągnął. To chyba to było to kampienie, nie? Czy nie? Czy to też jeszcze nie było? Potrzebuję definicji, co to jest kampienie. Żeby sobie jakoś dopisać, że, żebym wiedział potem, jak będę robił gameplay, żebym powiedział, słuchajcie, teraz przyłożyłem lunetę do oka, to się nazywa kampienie. A może teraz kampiłem, bo widziałem kolesia z tyłu na mapie. Kto ich tu tak wyciął w diabły, co? Hmm? No może teraz było kampienie, kurde, bo stałem przy fladze, cholera wie. What the fuck? Ile ja razy go trafiłem? Jesus. Och. Nie, nie, mnie tak, nie, nie tak łatwo mnie zdenerwować. Już mnie szybciej nóż zdenerwuje niż takie pitolenie, bez sensu. Tam na górze ktoś wali, kurde. Ah, shit.
Jak mam nie być złośliwy, kurde? Czasem trzeba. No, okej. Dobra, tu się nie da zejść, bo jest niewesoło. Ten na górze załatwiony, elegancko. Kurde! Tak coś czułem, że mnie z lewej strony coś przepycha. A to źli ludzie byli. Weźmy sobie M pięć K. Poszalejemy. Ach! Hmm. Ja po prostu mam silną potrzebę poznania definicji kampienia, ale cholera wie, może po prostu nie wiem. Może jak się biega i strzela, to teraz znaczy kampić. Kurde, no. Ciężko zadążać za tymi... Shit. Ach. No dobra, strzelajmy po prostu. Aaaa! Dwie sekundy, kurde, życie. Ja pierdzielę, ja jestem na topie. Nie wiem, co wy chłopaki robicie, ale jak ja jestem na topie w tej rundzie, to wy musicie strasznie tu grać. Hmm, dobra. Spróbujmy się skupić teraz dla odmiany. Okej, tam spokój. To też będzie niewesoło. Sorry. Kurde. Granat przyleciał. Sorry za team killa. Wow. Skąd te granaty latają, co? Och. Nie no, ja tak tą definicję kampienia... Kurde, to ogólnie znam, tylko... Jestem ciekaw, co ten łajdak miał na myśli. Znaczy, ogólnie złośliwości mi nie doskwierają. Natomiast głupota już troszkę owszem. Okej, przyjmiemy C. Teraz trzeba uważać, bo oni, kurde, stamtąd mogą przyjść.
Kurde, a ten jak mnie złapał w biegu. Ja cię kręcę. Okej. Dobra. Tam po lewej, uwaga, uwaga, uwaga. Dobra. Shit. Górą przyjdą. Co wy tak tu? Ja pierdzielę, więcej ich matka nie miała w jednym miejscu dziesięciu chłopa. Ach. Hmm. Co wy jesteście na mnie tacy cięci, kurde? Komuś przeszkadza, że mam znajomych. No, no mam znajomych, no co mam nie mieć? Dziwię, nie ma się co dziwić, że dołączają do serwera. No, zasłużyli sobie, bo dobrze grali, nie? Przecież, kurde, jest tysiąc chętnych, to i tak, to i jak ja bym serwer wybrał, to i tak się nie zmieszczą. Jak tak chcesz ze mną pograć, to nie bądź taki złośliwy, bo raczej nie pogramy nigdy, jak będziesz się tak wpieniał. Wow. Coś tutaj padło. Dobra. Jedziemy, chłopaki, po flagę, bo... Kurde, mam. Okej, ten padł. Delikatny chaos się zrobił. Strasznie nie lubię, jak się ludzie na mnie spawnują. To jest tak, kurde, utrudnia życie, że się w pale nie mieści. Kurde, ammo mi się skończyło. Fuck sake, muszę zmienić broń. Jest tu jakaś broń do wzięcia? Okej. Mamy broń.
Ach, no i zmieniłem broń i padłem. Damn it. Okej. A jest przejęcie. Tu łatwo można... Dobra, nasi biegną. Straciliśmy A. O, ale skoczek. Niezły skoczek. Co my tu mamy? O, jakaś inna broń, ale co to jest? Coś z tłumikiem. M czterysta szesnaście? Chyba tak. Dobra, kurczę, przegrywamy znowu. Sorry, stary, ale strasznie byłeś gap, gapiaty, bo podbiegł do ciebie. Właśnie dlatego zawsze, kurde, nie spawnujcie na mnie, bo chyba się zespawnował teraz. Błagam was, nie spawnujcie na mnie, to jest, to jest masakra. Ach. No, no, ale moi znajomi to też widzowie, no co mam, wywalić wszystkich z listy znajomych, czy co? No też mam prawo posiadać znajomych, no come on. Auć. Serio, naprawdę mam wywalać swoich znajomych, bo, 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 bo ktoś chce pograć, no. Naprawdę bardzo rzadko dodaję ludzi do znajomych.
Bierz apteczkę.
Sobie pobiegł. Cholera. Nasi, nasi. Serio, jak ktoś oczekuje, że wywalę znajomych z listy, bo on się nie może załapać, to, to niestety jest w poważnym błędzie. To, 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 to. Kurde, ani jedna kula nie trafiła. I następny się, weźcie się. Jesus fucking Christ, nie spawnujcie na mnie ludzie, błagam was! Ja pierdzielę, no przecież potem się ruszyć nie można. I proś, błagaj. No dobra, spoko.
Nasi tu. Spróbujemy wejść tędy. Mhm. Zaraz ktoś się tu wychyli, co? A, nasi, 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 nie strzelać, panowie. Wygrywamy. Nie. Au. Damn it. Ej, wygraliśmy! Wow!
You can sound the alarm, you can call out your gods, you can fence in your yard, you can hold all the cards, but I won't back down. Oh no, I won't back down.